Dobry kadr.
Witajcie poligamiści, ja nazywam się Konrad Hildebrand, obok mnie siedzi Tomek Kutera. O, znaczy ja siedzę za nim, tutaj jestem, więc ja będę mówił, ale będziecie widzieć Tomka i on będzie mówił moim głosem, to będzie takie zwariowane. Ale generalnie siedzimy w kanciapie, jest... Przepraszam, skubię włosy z mikrofonu. Jest 8 lutego 2012 roku, środa. I siedzimy w kanciapie aktualnie, Tomek właśnie gra swój pierwszy mecz, drugą dotę.
Przegrywam!
I ginie po raz czwarty Clockwork, ale do tego przejdziemy pod koniec dniówki. I cóż, dzisiaj był ciekawy dzień w sumie. Przede wszystkim dowiedzieliśmy się, że Microsoft nie lubi gier używanych. O co w tym chodziło dokładnie, bo już nie pamiętam.
Generalnie chodziło o to, że czekaj, bo jeszcze się nie odrodziłem. Nie widzę, kto to jest. A,
Jeszcze się nie odrodziłeś, teraz się odrodziłeś.
idę na moją linię, którą przegrywam stream.
Tomku, skup się, używane gry Xbox.
Więc generalnie chodzi o to, że są plotki, że na następnym Xboxie może być zabezpieczenie, które nie pozwoli na używane gry. W sensie online pasy na całe gry. O, tak można to.
W sensie taki Steam, będzie konsola ze Steamem, trzeba będzie dawać całe swoje konto i tyle, tak? Teraz nie ma używanych gier na XBLA, no i po prostu będziemy kupować grę w pudełku i będziemy aktywować jednorazowy kod i tyle. Z Sayonara. No cóż, no zobaczymy, czy tak będzie. Jest to dosyć naturalny krok, biorąc pod uwagę, że cóż, na PC nie ma prawie że używanych gier. W większości wypadków są darmowe gry, owszem.
Są gry darmowe.
Więc dalej w ramach akcji pod tytułem Nadzieja umiera ostatnia, bardzo śmieszną, miłą historią, ciekawą, jestem ciekaw, z tego wyjdzie. Była taka gra jak True Crime Hong Kong, ona nie została wydana przez Activision, bo Activision w przeciwieństwie do THQ jest sprytne i nie wydaje 30 gier rocznie, a tylko 5 i one tam sprzedają się w naprawdę dużej... Więc True Crime zostało jakby porzucone, ale Square Enix stwierdził, a dobra, no to wydamy tą grę, ale pod innym tytułem. I ten inny tytuł został dzisiaj potwierdzony. Gra nazywa się Sleeping Dogs i będzie opowiadała o przygodach tajnego agenta przemierzającego mroczne uliczki hongkońskiego podziemia. I to ma być takie GTA chyba. Otwarty świat, wiecie o co chodzi. Oj, oj, to, oj, zostaje zamieniony w królika, to straszne. I cóż, ja tu jeszcze zerknę. Jestem jeszcze ciekawy. Wczoraj, ale to już o tym pewnie było, Paweł mówił. A, właśnie, bo w ramach postscriptum do wczorajszej historii pod tytułem Notch wydaje Minecrafta.
Nie, czego nie zabijaj.
Notch wydaje drugich Psychonautsów, to Tim Schafer odpowiedział, że będą o tym rozmawiać. Było takie słodziutkie, Tim Schafer fajnie na swoim Twitterze napisał, że no, wszyscy coś do mnie piszą, czyżby chcieli kody na moją nową grę na Kinecta? A nie, o, to coś interesującego. Więc cóż. I też trwają, dzisiaj jest gdzieś tam w Arizonie jest impreza promocyjna Sony, pokazują tam jakieś nowe gry, więc będę, dobrze zrozumiałem, Little Big Planet Karts.
Parking.
Jakby Mod Nation nie ukazało się 2 lata temu, ale najwyraźniej to te 2 lata, które trzeba przypomnieć ludziom, że warto takie gry grać.
No i cóż, coś jeszcze masz do dodania? Coś ciekawego zdarzyło się na Polygamii? Nie? No aha, grasz w Dotę. Więc Tomek gra w Dotę. I jakie pierwsze są wrażenia, Tomku? Jak się czujesz? Jako już powiedzmy sobie szczerze, średnio zaawansowany gracz League of Legends. Jak się czujesz w Docie?
No, poziom. 3.
To jest średnio zaawansowany. Będziesz zaawansowany, będziesz miał 1000 gier.
Aha, no dobrze. Czuję się inaczej. I nie wiem, co się dzieje. Wziąłem tę postać, w sensie Clockwerk, bo mi się skojarzyła z Blitzcrankiem. No taki robocik, nie? No i faktycznie ma hack, ale to jest jakieś ulti, którego jeszcze nie używałem. I no, zamierzam spróbować, ale nie ogarniam takiego podstawowych umiejętności i nie bardzo wiem, co się dzieje na mapie. No wiesz, no jak grasz pierwszy raz w LoLa, to jest tak samo.
Znaczy, dla mnie to jest o tyle zabawne, że jakby podstawowe mechanizmy rozgrywki są bardzo zbliżone. Są zbliżone do siebie i niby wiem, co mam robić, ale jednak nie wychodzi mi to tak dobrze jak w LoLu i cóż.
Nie, no bo połowa sukcesów w LoLu, umówmy się. No i mogę co, rzucić tym moim hakiem? O, patrz. No nie zadziałał. Coś jest nie tak. Jestem ugodzonym Blitzcrankiem, więc po prostu wziąłem tego. To, że ja zjem drzewo, to też jest śmieszne. No, zjadłem drzewo. Nom, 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 nom.
No cóż, ja to trochę jest głupie, bo widzowie widzą tylko nasze twarze. Oj, znowu zginąłeś.
No, rzuciłem jakiś tak.
Aha, i co to jest twoje? Aha, że...
To takie, bo tak, bo moje Q...
Wiesz co, Tomku, nie rozmawiamy na ten temat w ten sposób, bo widzowie tak czy siak nie widzą twojego ekranu, więc już wszystko będzie dobrze, Tomku.
Nie no, albo...
Kiedy wygrasz ten mecz, na razie jest 0-6-0, wszyscy kumaci wiedzą, więc poza dla kumatych, plus za akcję.
Bo moje Q jest high.
Tak, Tomku, wiem, twoje Q, z twoim Q oczywiście, tak, na pewno.
Jak WH litera.